Przez wiele lat moją grupą docelową i ludźmi, do których chciałem mówić, to było trzydzieści pięć plus. Bo dopiero ludzie dojrzali, po przejściach, jak to nazywamy, od razu widzą jakość, od razu doceniają to, co słyszą, od razu widzą kontekst, od razu potrafią w swoim życiu znaleźć podobne historie, mówią, okej, ten człowiek wie, o czym mówi. Ludzie młodzi, jeżeli nie mają porównania, nie mają kontekstu, niestety przez pierwsze lata, wiesz, nie do końca byli zainteresowani słuchaniem. Teraz jest ich coraz więcej. Dzisiaj nie ma szans nie popełniać błędów. Każdy z nas popełnia błędy. I tak naprawdę można powiedzieć, że ci, którzy je popełnili, najwięcej popełnili, to osiągają największe sukcesy. Bo wiedzą, co działa, co nie działa. Jeżeli cały czas będziesz, wiesz, próbował siedzieć w domu i nie popełnić żadnego błędu, to się nie da.
Wrażenia bardzo pozytywne, szczególnie pod kątem interaktywności uczestników podczas całego wykładu. Zależało mi na tym, żeby oni maksymalnie się otworzyli i pokazali, w czym mają problem, żebyśmy mogli nad tym popracować. I tak właśnie całe dwie godziny nam minęły na odpowiedziach i pytaniach. Nie było czegoś takiego jak wystąpienie i czas na pytania, bo całe wystąpienie było pytaniami. Na sali byli nie tylko sami studenci, było też mnóstwo przedsiębiorców, więc fajnie, że te środowiska się miksują. I też rady, które oni prosili, żeby im udzielić pod kątem testowania pomysłów biznesowych, to właśnie jest to, żeby najpierw przetestować coś, upewnić się, że potrafimy to robić, dopiero później na maksa inwestować swoje środki, pieniądze czy jakieś jeszcze inne zasoby, które posiadamy.